Nowa piosenka, zacznijmy. Jestem dziś ja. Jeździ tost. Jest też koniara. Nawet jest box. I jest pan Dziurka TV. Jest nawet jakiś typ. Jest nawet pies Sigma. Oh yeah. Jest nawet Direlek. Cała Polska znów będzie dziś leciała i niepowstrzymana jest. I też będzie ej, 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 ej. Niepowstrzymani, niepokonani. Nawet Josh i Pepa się dziś bawią, baba, baba, bawią. Nawet mamy Stu, Shelly też Sigmę. To jest oczywiste, że to jest pros. Będzie dzisiaj box. Nieważne kiedy, co, jak, gdzie, oczywiście, że będzie źle. Wbijajcie do klubu 10K, KKK, Presto K. Bo wysadzam 100 TNT. I to gigantycznych. Ślimaki są. TikTok też jest. Wbijajcie oczywiście. FC Barcelona cała dumna. A Real gdzie? Oczywiście, że tu. Ale nie wolno wyzywać klubów. Nie, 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 nie wolno, ale wbijajcie oczywiście, że na kanał Pandziulki. Ej, ej. Nazywa się TV Pandziulki. I oczywiście, że jakaś minka, ale gdzie? Uśmiechnięta minka, turu, turu, tu, tu. Nawet jem bambusa. Shorty czy filmy u mnie znajdziecie net społeczności, shorty i filmy, najpierw główne filmy. Dobra, co dalej? Co to co dalej? Co to co dalej? Otwieram Megaboxa. To po prostu jest ostatnia prosta. Dawaj mi Megaboxa, a 6, 7, co jaki, gdzie? Otwieram Megaboxa. A, Megaboxa. A. Cóż jest koniec, ale pamiętajcie, by wbijać do mnie na kanał, ej! Na 100 subów jak coś robię bum bum wielkie.